Dzień dobry, witam wszystkich. <clears throat> Dzisiaj pokażę Wam, jak się robi chlebek. Zwykły, mieszany, na zakwasie, z odrobiną drożdży. Potrzebna będzie woda, sól, cukier, drożdże, dwa rodzaje mąki. Jeśli chodzi o cukier, to jest łyżeczka dodana do wody z drożdżami, tak, żeby się to wszystko nam ładnie ruszyło. Drożdże rozpuszczone, woda letnia, maksymalnie 40 stopni, może być ciut mniej. Dwie łyżki soli rozpuszczone w ciepłej wodzie wcześniej. Sól, słuchajcie, zwykła, najzwyklejsza. Już mamy, zobaczcie, dwie szklanki płynu. Ja robię zawsze trzy chleby i mi to wystarcza na około tydzień. <clears throat> Oczywiście te chleby są większe niż sklepowe i ja je mrożę. I teraz tak, dwa rodzaje mąki. Pierwsza mąka, słuchajcie, to jest mąka żytnia. To w zależności jakich mi się zachce, zamarzy chleb. Może być drobno mielona, może być bardziej razowa. I zobaczcie, ja już mam od razu wagę i sobie ważę. Zazwyczaj te trzy blaszki sporządzam z około 1300-1400 gram mąki. Taki chleb po upieczeniu ma około kilograma, słuchajcie. A więc tak, waga wyzerowana, ciach, jedziemy. Na liczniku ile mamy? W zabudowanym 90, wiadomo, no nie? <laughs> No dobra, sypię, sypię, sypię. Powiedzmy sobie, że mam 670 gram. Troszkę za mało, więc biorę taką samą mąkę. Mąka jest kupowana na targu, na Śląskiej. O, nie jest taka sama, przewaliła mnie, no. Ta jest drobna, widzicie, a tej damy troszkę mniej razowej. O, widać, jaka jest razowa. Dobra, damy, słuchajcie, tej z 800 razem gram żytnie. To jest żytnia. Mamy 800 gram żytniej, tak. Ja używam, słuchajcie, zwykłego robota kuchennego. Możecie oczywiście ręką miesić. Chyba jak lubicie mieć brudne ręce. <laughs> Ja używam robota kuchennego i nic się raczej nie stanie. Zobaczcie, mamy już 800 gram mąki żytniej. Do tego wrzucamy jeszcze powiedzmy 600 tej pszennej, no może troszkę mniej damy, bo będzie zakwas. 500.
A czemu ten film robię? No bo dużo, słuchajcie, mam zapytań, jak taki chlebek i w ogóle. Zwykła z Biedry, Złote Pola, pewnie niemiecka, jak większość w tym kraju rzeczy. <laughs> I teraz tak, mamy mąkę. Teraz słuchajcie, zakwasik. Zakwasik jest mój własny. Zakwas jest już rozbujany. Jak się taki zakwas robi, to sobie znajdziecie na internecie film, bardzo prosta sprawa. Po kilku dniach już można by go wykorzystywać. Jak zaczniecie robić taki zakwas, kilka dni on już będzie gotowy. No piszą, że tydzień, ale ja już z praktyki wiem, że nawet po 5 dniach już jest dobry. I teraz tak, on zazwyczaj jest mniejszy, tak? Powiedzmy o tyle go jest, ale jak ja go powiedzmy sobie rozbujam, czyli dodam mu troszkę wody i łyżkę na przykład mąki żytniej, zakwas jest tylko z żytniej. Z pszennej ja nie robię. Może i robią, ale u mnie jak chleb żytni, to zakwas żytni. Tak więc on jest gdzieś taki, jak go rozbujam, to oczywiście te komórki wszystkie tam się tam, nie wiem, namnażają, no, pobudzają się, tak, i nam wzrasta. On już jest rozbujany od godziny gdzieś 7, mamy 11, 4 godziny. Podejrzewam, że za 2 godziny byłby jeszcze większy. Czasami podejrzewam, że nawet by ze słoika wychodził, ale generalnie ciasto będzie nam jeszcze samo pracowało około 40 minut, więc on jeszcze wzrośnie. Tak więc zobaczcie, takiego zakwasu, jakbym nawet zresetował wagę, tak, waga jest zresetowana, ile ja go daję? Zazwyczaj około 200 gram. Czy to dużo, czy mało? Cholera wie. Tyle daję i działa. O. A ten, który został, posłuży do następnego po prostu chlebka. Teraz jest już 217 gram, no dobra, to 220. O. Zostaje nam całkiem sporo i ja od razu ten zakwas uzupełniam łyżką mąki, odrobiną wody. Zakwas ma być, ten jest według mnie trochę nawet za rzadki, ale ja go po prostu rozbujałem już, żeby ten chlebek był zrobiony. Tak więc mamy 220 gram, do tego 1300 gram mąki, razem, zobaczcie, już mamy 1,5 kilo. No i co teraz? Teraz słuchajcie, dziabiemy tą wodę.
z solą, wodę z drożdżami całą. Ja wiem, że to będzie mało, dlatego muszę uzupełnić wodę, którego akurat w dzbanku nie mam. Ona mi się przefiltruje w zwykłym dzbanku i zaraz będziemy dolewali. W międzyczasie możemy sobie zacząć wszystko już miksować zwykłym robotem. A więc powolutku. Tylko że słuchajcie, trzeba teraz wyjąć jeszcze tą wagę, bo ona już jest niepotrzebna. Ona się przyda, jak będę nakładał ciasto do blaszki. Na malutkich obrotach, żeby jej nie nabrudzić. Wydaje się, że jeszcze jest rzadkie gdzieś to ciasto, tu po bokach jest woda, ale to zaraz się zagęści. Ile mieszamy? Myślę, że takim robotem to spokojnie wystarczy 5 minut do 10. O, już widać, jakie jest gęste. Żeby się lepiej, słuchajcie, rozmieszało, robimy tak. Tak jak powiedziałem, no jak lubicie się pobrudzić, to możecie ręcznie. Z tym, że dłużej pewnie schodzi, tak. Może jest jakiś fajniejszy klimat, jak ręcznie takie ciasto robicie. Ja robię po prostu tak, jak zawsze. To jest takie wstępne rozmieszanie. Jeszcze ważne, słuchajcie, żebyście używali takich końcówek tego typu. Nie takich. Takie, słuchajcie, wam nie pociągną tego, bo to jest naprawdę ciężkie ciasto. Taka to wam zaraz zrobi, powiedzmy, taki sopel wam pociągnie wam do góry, o tak, i byście mieli ciasto po prostu już przy samym tym elemencie. Tu widzicie, ciasto jest tylko na dole, a na tej końcówce z praktyki wiem, że ciasto byście mieli po prostu całe oblepione i by było do niczego. Tak więc powolutku. Oczywiście widać, że trzeba dolać. Ile dolewam? A dolewam, słuchajcie, znowu zazwyczaj około kubek. Mniej więcej 3 kubki. To są takie 250, 270 do 300 ml. A więc dolewam.
Na razie z pół. Możemy oczywiście skorzystać z takiej tej, nie wiem jak to się nazywa, z wizytówki. <laughs> Na przykład. O, tak do środka, wtedy nam nie będzie się za bardzo rozsypywało, tak? To będą trzy duże chleby. Powoluśku. Jeszcze jest dosyć gęste, ale z wodą to trzeba później uważać, dlatego że <clears throat> jak będzie za rzadkie, no to będzie źle. No wiadomo, że jak jest za rzadkie, to dosypiemy sobie, słuchajcie, mąki, tak? No ale są jakieś proporcje, no trzy chleby, to powiedzmy te 1300, 1500 gram mniej więcej powinno starczyć. To też zależy, jak wyrośnie. Może być tak, że coś nie pyknie i nie wyrośnie, tak? Zawsze troszkę się coś pobrudzi. Znowu musimy zgarnąć ciasto. Mamy taką bryłkę konkretną. Ja wyrabiam, jak widzicie, tym robotem, no po to są takie urządzenia, tak ułatwiają pracę w kuchni, nie tracimy czasu. Możemy wtedy zrobić jakąś lekcję, na przykład z czwartą GB. Dzisiaj miałem fajną frekwencję, 0 osób na lekcji. Pozdrawiam. <laughs> No i to już jest wstępnie wyrobione ciasto. Zaraz Wam pokażę, jaką ma konsystencję. To jest ciężkie, naprawdę gęste ciasto. Ten robot mnie troszkę już zawodzi, przerywa coś. No i zobaczcie, powiedzmy, że jest dobre, prawie odchodzi. Ciut może być za wilgotne. Jeszcze zobaczymy. Robot siada, panie. Nie ma roboty. Kiczort. Dobre. Dobra. Robot się buntuje. Widzicie, ciasto jest takie gęste, że za bardzo się nie chlapie. Ładnie odchodzi. O, z tych końcówek. Dosyć gęste, takie kleiste, ciężkie. No i wstępnie mamy ciasto wyrobione. Teraz słuchajcie, można oczywiście spróbować. Bardzo dobre. Trzeba spróbować, zobaczyć, czy nie zasłone. Tak. Przykrywamy taką pieluszką po niemowlęcą, oczywiście upraną. No i teraz zostawiamy na przykład na 30 minut, po czym drugi raz mieszamy, no i już wstawiamy w blaszki. Tak więc tyle w tym wejściu. Do zobaczenia za 30-40 minut.